Dzień dobry, dzień dobry kochani, z tej strony ja, Monia z Alternatywy Perfumowe, będę skrzeczeć. Będę skrzeczeć, bo przechodziłam infekcję. No, oczywiście przeżyłam tam jeden dzień, ale potem powrót do normalności siłowni. Słuchajcie, zapach dzisiejszego dnia. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać, bo mi coś tam w gardle delikatnie. Emporio Armani She. Zapach, słuchajcie, za którym kiedyś nie przepadałam, <laughs> przyznam się bez bólu. Pobieżne były to moje jakieś tam testy i dlatego od razu zwracam uwagę, żeby nie testować raz w perfumerii, <clears throat> nie decydować się na przykład na nie, tylko przetestować sobie kilka razy, w tym globalnie też najlepiej. I przede wszystkim, słuchajcie, no jakby ten zapach jest od wielu lat na rynku. To już jest klasyk, można powiedzieć. Ta wersja odnowiona jest z 2020 roku, zarzuca jej się gorsze parametry, natomiast ja bym się tych parametrów aż tak też nie czepiała. Wiadomo, wiele zapachów miało lepsze parametry, tak, przed reformulacją. Później wersje odnowione zazwyczaj są słabsze, natomiast tu parametry są naprawdę bardzo na średnim, dobrym poziomie, ja bym powiedziała. Może są dosyć taki, bardziej to jest bliskoskórny zapach, choć przez pierwszą godzinę też otoczenie czuję, ale trwałość jest naprawdę bardzo dobra. Słuchajcie, w głowie mamy cytrusy i gruszkę. Te cytrusy są świdrujące, są gorzkie i ta gruszka też gdzieś tam jest trochę wyczuwalna, niedużo, natomiast też jest niedojrzała, zielona i gorzka. Dlatego to jest dosyć specyficzny początek. Niektórzy określają go mianem, słuchajcie, takiego jakiegoś miętowego, no nie wiem, różne dziwne rzeczy czytałam, więc jest dziwny ten początek, nie powiem, że nie. Kwestia właśnie jakby połączenia tej gruszki z cytrusami, dosyć to wszystko jest gorzkie i świrujące, pewnie dlatego. W serduszku heliotrop, kardamon, dzięgiel, jaśmin. Jaśmin średnio wyczuwalny, słuchajcie, przynajmniej u mnie. Heliotrop jak najbardziej, no bo to jednak jest pudrowy zapach. Średni ten puder jest, na zasadzie, że nie ma go aż tak strasznie dużo, ale jest. Kardamon, dzięgiel troszkę też wyczuwalny. Słuchajcie, w bazie biały piżmo, migdał, wanilia, cedr, bursztyn. Nie przepadam za migdałami, natomiast tutaj mi to nie przeszkadza, wręcz przeciwnie, ten migdał też jest gorzki, ale jednak jest wanilia, więc tutaj dosładza. Z kolei cedr sprawia, że ten zapach się nie wysładza za mocno. I słuchajcie, ona Czyli She. Ona jest bardzo zmienna, bardzo intrygująca, bardzo inna od ówczesnych wypustów. I myślę, że dlatego jest warta testów. Jeżeli gustujecie w takich dosyć pudrowych zapachach, to być może zakupu w ciemno. Na pewno ona nadaje się na wiele różnych okazji. Dla wielu różnych kobiet. Ja ją widzę i w stroju biurowym, typu biała koszula i czarne spodnie, szpilki, jak i w stroju sportowym. Ja dzisiaj miałam właśnie przed siłownią ten zapach na siłowni, po siłowni. I do zupełnie normalnego ubioru, takiego na co dzień. Ale tak samo do eleganckiego, słuchajcie, więc ona pod tym względem jest bardzo zmienna. Tak samo jak jest zimna, tak samo jest ciepła. Są, słuchajcie, nuty wychładzające i takie ocieplające. Ona jest zmienna. <clears throat> Bardzo zmienna. Tak samo jest, słuchajcie, gorzka, jak i słodka. Więc naprawdę ona jest bardzo intrygującym zapachem. Bardzo, bardzo zmiennym. Tak jak mówiłam, ja czasami mam wrażenie, że mam dwa różne zapachy na sobie. Do tego stopnia. Więc dla mnie tym bardziej ten zapach jest, słuchajcie, godny testów, ewentualnie zakupów w ciemno. Ale takich testów, słuchajcie, kilkukrotnych i najlepiej oryginałem. Także pozdrawiam Was serdecznie, pa pa.